Anything that doesn't build up, edify, or encourage your life isn't God.
Jeśli jakaś rzecz w twoim życiu nie przynosi zachęty, nauki lub wzmocnienia, to znaczy, że nie pochodzi ona od Boga.
While you were yet a sinner, he gave his son because he knows the truth about you.
Jeszcze kiedy byłeś grzesznikiem, Bóg oddał za ciebie swojego Syna, ponieważ znał prawdę o tobie.
He knows. I grew up thinking the gospel exposed my sin and made me realize I am nothing but a sinner.
Wzrastałem myśląc, że Ewangelia naświetla mój grzech. Myślałem, że jej celem jest pokazanie mi, że jestem grzesznikiem.
That's what I was taught my whole life in the church, and probably you.
Uczono mnie tego w Kościele całe życie i myślę, że was też.
Now I realize the gospel reveals my value and shows me I'm worth the death of Jesus, and my life means something to God.
Dzisiaj wiem, że Ewangelia pokazuje mi moją wartość, to, że jestem wart śmierci Jezusa i że moje życie ma dla Boga znaczenie.
<laughs> So the gospel doesn't expose my sin, it removes my sin.
Ewangelia nie naświetla mojego grzechu, ona go usuwa.
It gets it off of me so I can get on with being a son.
Ona zdejmuje grzech ze mnie, abym mógł zacząć być Jego synem.
So I'm not waking up trying to be a Christian.
Nie staram się być dobrym chrześcijaninem.
I'm a son. I'm in. I'm not out. I'm accepted.
Jestem synem, należę do rodziny.
I'm not rejected.
Nie jestem odrzucony, jestem zaakceptowany.
Come on, let's get over all that. Let's stop living condemned. I'm not on eggshells.
Zostawmy za sobą życie w potępieniu.
Righteousness has come.
Objawiła się Jego sprawiedliwość, a Jego łaska udziela mi mocy.
Grace is empowering me. But I'm staying in tune with that truth, so I'm not even judging myself in a way like we've done.
Trzymam się tej prawdy i nie osądzam już nawet sam siebie w sposób, w jaki to robiłem.
I love God because he first loved me.
Kocham Boga, ponieważ On pierwszy mnie umiłował.
Do you get it?
Rozumiecie?
So when I get up in the morning, I'm waking up a son.
Kiedy wstaję rano, wstaję z łóżka jako Jego syn.
I'm not trying to live the Christian life.
Nie zaciskam zębów, aby jakoś dać radę żyć chrześcijańskim życiem.
What is that anyway?
Co to ma w ogóle znaczyć?
What is that? That's like impersonal and apart from grace and relationship.
Życie w ten sposób jest bezosobowe i odłączone od łaski i relacji.
I'm in love.
Jestem zakochany, Bóg jest ze mną w relacji i jest moim Ojcem.
I have relationship. God's my father.
Ja nie staram się prowadzić poprawnego chrześcijańskiego życia.
I'm not trying to live the Christian life. I'm a son. I'm learning to be a son, and I'm accepting him as father.
Jestem Jego synem, uczę się, jak nim być i akceptuję Go jako Ojca.
And he loves me, and he cheers me on, he pats me on the behind me and tells me, go ahead, you can do it.
On mnie kocha, zachęca, klepie po plecach i mówi: dasz sobie radę.
You can do it, boy.
Dasz sobie radę, namaściłem cię do tego.
I anointed you for this. I go, yeah, yeah, but Lord, yes, you can.
Tak, Panie, ale poradzisz sobie.
I trust you, God. I've chosen you for this. I've anointed you for this.
Wybrałem cię do tego i przygotowałem drogę.
I made way. I gave my son so you could be a son.
Oddałem swojego syna, abyś ty też mógł się nim stać.
Come on, that's the gospel.
Na tym polega Ewangelia.
So does it expose my sin?
Czy ona naświetla mój grzech?
It removes my sin. It takes the identity of sin off of me and clothes me with sonship.
Ewangelia usuwa mój grzech. Ściąga ze mnie grzeszną tożsamość i ubiera mnie w synostwo. Nie widzimy tego często w Kościele.
That's what we're not seeing in the church. The Bible says, reckon yourselves dead to sin.
Biblia mówi o tym, żebyśmy uważali siebie za umarłych dla grzechu.
We think it's humble to just keep carrying this confession of our ability to fail.
Myślimy, że ciągłe wyznawanie naszej słabości jest pokorne.
Come on. Your ability to fail doesn't label you as a sinner.
To, że zawodzisz, nie oznacza, że jesteś grzesznikiem.
You're a son.
Jesteś synem.
Grace abounds.
Łaska obfituje.
See, if anybody understands what I'm saying, your heart gets so purified, the last thing you want to do is fail.
Kiedy zaczynasz rozumieć to, o czym mówię, twoje serce staje się tak czyste, że grzech jest ostatnią rzeczą, na jaką masz ochotę.
That's why you feel bad when you do. So you run to Papa, jump on his lap.
Dlatego właśnie czujesz się tak źle, kiedy upadniesz.
God forbid you run somewhere and hide with fig leaves.
Dlatego musisz biec do Niego, wskoczyć Mu na ramiona i nie chować się za listkami figowymi.
Come on, those are over. Naked and ashamed is over.
Dni bycia nagim i zawstydzonym są skończone.
See, why are you talking about this? I thought it's a power and love conference.
Dan, czemu o tym mówisz?
It is. We get established in the truth, we'll walk in love.
Myślałem, że to jest konferencja o miłości i mocy. Jeśli będziemy ugruntowani w prawdzie, to będziemy chodzić w miłości.
If you're unstable and unsure about your own identity, how are you going to give anybody anything sure and stable?
Jeśli nie jesteś pewien własnej tożsamości, to w jaki sposób chcesz dać komuś coś stabilnego i pewnego?
Next thing you know, you're trying to minister so you feel more spiritual.
Zaczynasz próbować służyć innym ludziom, żeby czuć się bardziej duchowym.
You're trying to get a breakthrough so you affirm yourself.
Próbujesz doświadczyć przełomu, aby myśleć o sobie lepiej.
You're already accepted.
Już jesteś zaakceptowany.
You're already received.
Już otrzymałeś wszystko.
You're already loved.
Jesteś kochany. Musimy się zgodzić z tym i żyć w oparciu o to.
Man, we ought to just say yay to that and just go on with it. You know what I mean?
So it's never about failing.
Tutaj nie chodzi o upadanie, tylko o bycie Jego własnością.
It's about being his. It's about being loved and forgiven.
Wybaczono nam i jesteśmy kochani przez Niego.
I jump on his lap. Father, that is so not who you are at me.
Wskakuję na Jego kolana i mówię: Panie, Ty wiesz, że to, co się przed chwilą wydarzyło, to nie jestem ja.
That is so not me and you. And I thank you. And if you just stumble along the way or you see yourself and you say, man, that was so of before.
To nie jest moja relacja z Tobą. Spójrz na to w taki sposób. To pochodziło z ciała, to nie byłem ja.
That was so flesh. Man, that was critical. All of a sudden you see it. Why do you see it?
Nagle zaczynasz dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widziałeś.
Because there's light in your life now.
Widzisz je, ponieważ w twoim życiu nastała światłość.
You used to be critical and think it was normal.
Kiedyś byś pomyślał, że takie zachowanie jest w porządku.
Now you're critical and you see it.
Dzisiaj patrzysz na to krytycznie i zauważasz to.
Why? Because God's doing a work in our lives.
Dlaczego? Ponieważ Bóg dokonuje pracy w naszym życiu.
There's light. It exposes things that are dark.
Rzuca światło na ciemne miejsca.
And all of a sudden we break fellowship with it by not letting it become our identity.
Zaczynamy zrywać relacje z tymi rzeczami, kiedy przestają być częścią naszej tożsamości.
You don't call a friend and cry and make an extra fuss about, oh, I'm such a this and I'm so this and yesterday I this and I should be know better by now.
Nie dzwoń do swojego przyjaciela i nie rób wielkiej sprawy. Jestem taki straszny, dzisiaj zrobiłem to i to, a wczoraj jeszcze tamto.
I should be free.
Powinienem już być taki i taki.
I wonder if I'm even saved.
Co jeśli nawet nie jestem zbawiony?
Because people do that stuff, man.
Ludzie naprawdę się w ten sposób zachowują.
Are you kidding me? You go, <gasps> and you fall in love more and more.
Nie reaguj w ten sposób. Kochaj Boga coraz bardziej, ponieważ widzisz, jak coraz bardziej uświęca twoje życie.
You love God more and more because he's exposing things. He's sanctifying your life. He's causing your heart to see what you didn't see before.
Sprawia, że zauważasz rzeczy, których nie widziałeś wcześniej.
So you run. The place you want to be is on Daddy's lap.
Chciej się znaleźć na Jego kolanach.
And he's faithful and just to forgive you.
On jest wierny i sprawiedliwy. I dlatego ci wybaczy.
So what are you?
To czyni ciebie osobą, której przebaczono, obmytą z wszelkiej nieprawości.
Forgiven and cleansed of all. Nothing dirty about me.
Nie ma we mnie nic nieczystego.
I look good to him. He loves me. It's his good pleasure to give me the kingdom.
Wyglądam dobrze w Jego oczach. On mnie kocha i upodobało mu się dać mi królestwo.
It doesn't make me a perfect man in every way, but he's growing me to that place.
To nie czyni mnie doskonałym w każdej kwestii, ale On prowadzi mnie do tego miejsca.
He's perfected me through Christ.
Uświęca mnie przez Jezusa Chrystusa.